Siema, z tej strony Szkieletor i dzisiaj nagrywam Minecraft znowu. Tak, w sumie to trzeci odcinek, ale tak to drugi, bo pierwszy to było takie zapoznanie i długo myślałam nad tym, co zrobić pierwsze. Czy iść na wyprawę, czy iść do kopalni. I ostatecznie idę do kopalni, więc mam gotowe przedmioty. Jak widzicie, mam diamenty. To jest z pierwszego odcinka. Chyba ostatecznie go nie nagrałem, to ze skrzynki mam, mogę powiedzieć. I biorę diamentowy kilof. Czy to jest mądre? Pewnie nie, to jest. A pisałem pik, bo chcę powiedzieć, jakie mam kilofy. No i mam. Jakie jeszcze? Mam koperowy. No, coś tam w domu robię, zmieniam rzeczy. Po sąsiadach też. W sumie wezmę te dwa kilofy, diamentowy będzie na rudy. Łuk. Tak, tak, jedzenie, pochodnie i zbroja. Mogę zrobić zbroję z drewna, więc zrobię. Nie wiem, jakby ona nie jest jakaś mega dobra, ale zawsze coś. Mogę zrobić serce? Mogę. No daję 7 armora. Dziwnie to wygląda. Oczy dam chyba trochę za wysoko, bo moja postać ten... No, będę musiał dać trochę niżej. Ale no spoko wygląda. To coś mi daje po prostu, że... A nie, no coś mi daje. Mam wszystko, chyba mam, bo nie chcę się wracać. Węgiel, węgiel. Dobra, trudno węgiel. I zejście do kopalni. O, zapomniałem usunąć tego. No dobra, będę miał 5 nadwyżki. No i wezmę 5 tych bloków tu. Ogólnie wezmę może bloki tu, bo się przydadzą. Tutaj ostatnio robię takie coś. Tylko najpierw potrzebuję zboże i tak dalej. I mam problem z pillagerami. Bo jak sobie tam to poza odcinkiem coś tam robiłem, to mnie tak wali. I ogólnie dzień jest... Sam nie wiem. Muszę najpierw to znaleźć. Gdzieś to było po lewej stronie. No też nie mogę wam znaleźć. Piąty. Macie tutaj, jak macie reloading chunk, to macie dzień piąty tutaj. Kurde. A i jak widzicie, odpalałem sobie game moda Creative'a, ale tylko z tego powodu, że chciałem sprawdzić, czy mam...
To chyba harfia. Miałam tam pójść w poprzednim odcinku, albo w następnym. Ale idę do kopalni. Znaczy do kopalni, do dziury, którą wykopię. Albo do kopalni, zależy, co pierwsze znajdę. No więc ja tu wam pewnie zrobię cięcie, a widzicie... Mogę też tego zrobić z dyni zbroję. Dobra, zrobię to potem. Stąd iść do jaskini czy do gotowej dziury? Wiecie co? Chyba zrobię dziurę. Dobra, idę do jaskini, nie będę pusia. No i wystarczy tej temy, ich raczej nigdy nie odzyskam. Bo w kopalniach mam takie potwory, że ten... Co to? Co to jest? To jest steel. To jest foka? Jak to zaatakuję? To daje expa, ale nic więcej nie daje. Nie lubię tych nie-minecraftowych dźwięków. No chyba... Wystraszyłem się tego. Nie wiem, gdzie jestem. Obok gdzieś jest mój dom. Tylko się okaże, że pod domem mam gigantycznego cave'a i wszyscy moi wieśniacy będą bardzo zagrożeni. Ale zawsze będę miał blisko cave'a. O nie, w ogóle coś ogarnąłem, że ja się przecież jak będę się kopał, to się wkopię w wodę technicznie. Więc... O! Nie, nie. Nie no, panie. Ty. PXD. Ej. No daj, dzięki, dzięki. Nie mam więcej. Ja się przepraszam, to się na mnie tak warczy. Ty, jaka jest szansa, że takie coś dostałem? Gunpowder, Efektywność. Ale mi za darmo to zenchantuje, takie trochę useless. Czasami to mi wyliczyć. A to jest bez sensu, bo to i tak wyjdzie na to samo. To jest spoko. Kamienia więcej nie mam. Belwa. Miłe interesy się sobie robi. Okej. Po lewej stronie słychać było parę sekund temu dziwne odgłosy.
Jeden z tych strasznych dźwięków z Minecraft. Słyszałam pianino. Nie jestem frajerem. No może jestem. Wiecie co? Wiecie co? Jak widzicie, gram mega ostrożnie. Redstone. Idziemy. O Jezu, ale fart. What? Ciekawe, że do tego goblina. A od razu jak coś mówię, jak się coś do mnie przekopie nagle. Blok potem zniknął. Chyba. Jak coś się do mnie przekopie, wyłączam Minecrafta, usuwam wszystkie mody i nagramy z wanilię Minecraft. Nie, tak serio nie. Wylewało, nikt tego nie chciał. Au. To kładzie ogień na środku. Więc tak się... A, myślałem, to kilofem to robi. W sumie to wydobane. I w sumie piecyk też mi się przyda. Tu, TNT. Piasek, w sumie też mi się przyda. Beczka też. Lapis. Dobra, to ja mogę wychodzić. Nie, wiem, że chcielibyście tego więcej. Tylko nie pamiętam, czy byłam na górze? Nie, ja muszę iść teraz w dół. Tu.
Tylko zdajcie sobie sprawę, że odcinek będzie bardzo długi. Ej, tu już nic nie ma. A wy się tak baliście, widzicie. Czemu ja w ogóle do was mówię, jakbyście by tu byli? Nie pytajcie, dobrze? Ja już nie wiem. Ja się... Nie wiecie na co, jak się zaraz stresuję. Nie wiem, czemu się bardziej boję niż Minecrafta. Znaczy, niż Lethal Company. Znaczy, przynajmniej w Lethal Company można sobie zagrać z jakimiś typami. A w Minecrafta to musisz, no ciężej, żeby zagrać sobie na modach z kolegami. Tylko najpierw trzeba mieć. Dobra, chyba na razie to będzie koniec, bo już odcinek trwa długo. A tam chyba nic nie było. Ta, nic nie było. Nie, faktycznie to nic nie ma. To jest serio, nic nie ma już. Mam jeszcze żelazo. No więc to ja tylko zdobędę to, wydobędę i wrócę tego. A dziękuję za oglądanie. Myślałem, że choć jakiegoś moba się tutaj mobek ja spotkam. A tutaj nic. Mam nadzieję, że teraz ten mały skrzat mnie nie zaatakuje, bo okradłem mu domek, bo mi się wydaje, że to jest jego domek, bo był mały. Tak, i to tyle.